Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus począł czynić wyrzuty miastom, w których dokonało się najwięcej Jego cudów, że się nie nawróciły. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido. Bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno w worze i w popiele by się nawróciły. To też powiadam wam, Tyrowi i Sydonowi lżej będzie w dzień sądu niż wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesiony, aż do otchłani zejdziesz. Bo gdyby w Sodomie działy się cuda, które się w tobie dokonały, przetrwałaby aż do dnia dzisiejszego. To też powiadam wam, ziemi sodomskiej lżej będzie w dzień sądu niż tobie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, trudne zadanie dzisiaj przede mną, bo jak usłyszałem ten werset przed Ewangelią, to powiem szczerze, trochę zadrżałem, bo to jest takie wezwanie, żeby dzisiaj odważnie i bardzo mocno wypowiedzieć Słowo Boże. Skoro psalmista nas wzywa, nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego. Na ile mi Duch Święty pozwoli, będę starał się być tym głosem Pańskim. I Ewangelia też dzisiaj, można powiedzieć, jakby nie na dzisiejsze spotkanie, bo taka, w której Jezus gromi oporne miasta i czyni wyrzuty tym miastom. Mówi: biada tobie Korozain, biada tobie Betsaido. Wymienia także Korozain. A na koniec mówi, że ziemi sodomskiej lżej będzie w dzień sądu niż tobie.
Co te słowa mogą nam w tym momencie powiedzieć? Wiemy, że ziemia sodomska była synonimem grzechu, tego, co jest najgorsze. Więc na pewno Pan Bóg będzie srogo i sprawiedliwie mieszkańców tej ziemi osądzał. I właśnie Korozain, Betsaida, Kafarnaum to te miasta, w których Pan Jezus działał, żył, w którym, w których działy się wielkie cuda, w których, e, można powiedzieć, dokonywały się wielkie dzieła Boże. I co takie najbardziej intrygujące, mieszkańcy tych miast, chociaż na wyciągnięcie ręki mieli Jezusa, nie nawrócili się. Stąd Pan Jezus używa takich mocnych słów do nich. Te słowa też oczywiście do nas mogą bardzo mocno przemawiać, bo wielu z nas bardzo dużo wie o Panu Jezusie, wiele nauczyliśmy się w szkole podczas katechezy. Jeszcze powiedzmy za naszych czasów ta katecheza była na naprawdę wysokim poziomie. Wiele dowiedzieliśmy się czytając Pismo Święte. Wiele wiemy o Chrystusie, o chrześcijaństwie. Może wiele doświadczyliśmy podczas mszy świętych o uzdrowienie, także też tej Bożej mocy doświadczyliśmy w naszym życiu. Ale właśnie jest to pytanie, które Pan Jezus tutaj stawia bardzo mocno. To pytanie o nawrócenie. Czy rzeczywiście to wszystko, co, czego w życiu doświadczyliśmy, dokonało naszego nawrócenia, czyli zaowocowało tym, co po grecku nazywamy metanoją, czyli przemianą sposobu myślenia i przemianą serca. Myślę, że ta Ewangelia jest takim bardzo ważnym w pewnym sensie wyrzutem skierowanym do nas, czy rzeczywiście ta metanoja, to nawrócenie w naszym życiu się dokonało. Czy rzeczywiście jesteśmy autentycznymi świadkami Chrystusa, czy nasze świadectwo bardziej pociąga, czy może odstrasza innych od Boga. Wiemy, że współczesny czas no, niesie ze sobą różne wyzwania, różne problemy, różne napięcia, także i w Kościele.
Ale z biegiem lat pewne sprawy, tak jak to często mówiliśmy, w odnowie ulegają w Kościele rozeznaniu i mówimy po owocach ich poznacie, tak, na, tak jak mówi Ewangelia. I pamiętam, że wielokrotnie tutaj, kiedy byłem, często mnie pytano na przykład o wyjazdy do Czatachowej, do ojca Daniela. I ja to powtarzałem, po owocach poznacie. Wiemy, że ten kapłan jest w konflikcie z biskupem miejsca, że chrześcijaństwo sprowadził do swego rodzaju takiego duchowego szamanizmu. Ale też mam świadomość tego, że wielu też ludzi z Bełchatowa też na te spotkania organizowane przez tego kapłana jeździło. A owoce są, można powiedzieć, dramatyczne, bo pierwszym takim znakiem jest brak posłuszeństwa biskupowi, więc te owoce nie mogą być dobre. Drugi taki znak, który mi się nasuwa na myśl, bo w czasie epidemii bardzo modne stały się takie objawienia z Trevigano. Już wiemy, że są to już fałszywe objawienia. A nawet jedno wydawnictwo wydawało książkę na temat tych objawień. Nawet jeden kapłan, w cudzysłowie, tą wizjonerkę przywoził do Polski, ona dawała świadectwo po parafiach. No ale okazuje się, że ona ma postawione zarzuty o oszustwo i oczywiście te objawienia okazały się pseudoobjawieniami. Ale też wiele osób no, tym się zachwycało, za tym szło. Nawet jeżeli Kościół w pewnym momencie mówił, że no jednak trzeba wobec tego zachować pewną rezerwę, bo po owocach poznamy. To chociażby tylko dwa takie przykłady, które mi się nasuwają, które myślę też są wielu z Was znane. I ostatnio tak zasłuchany jestem też w dzienniki więzienne kardynała Pella. Myślę, że to znana postać.
który przez wiele miesięcy był uwięziony pod zarzutami odnośnie czynów pedofilskich, co się oczywiście okazało zupełną nieprawdą. Sąd Najwyższy w końcu uniewinnił kardynała, wyszedł z więzienia i niektórzy właśnie mówią, że to cała otoczka i ta agresja mediów była związana z tym, że prawdopodobnie się komuś naraził w związku z tym, że z ramienia papieża miał naprawiać finanse Watykanu, więc musiał prześwietlać różne transakcje. No i oczywiście ktoś postanowił w spektakularny sposób go ukarać. Zresztą zachęcam do, do przeczytania tych, czy może do wysłuchania, też jest audiobook tych dzienników kardynała Pella, bo one też bardzo dużo mówią o Kościele współczesnym, o dylematach. Australia akurat to jest kraj taki protestancki, gdzie katolicy oczywiście są w mniejszości i też bardzo plastycznie kardynał opowiada o pobycie swoim w tym więzieniu, że praktycznie nie miał taryfy ulgowej, że dwa razy w ciągu dnia mógł wyjść na półgodzinny spacer po spacerniaku. Nie widział żadnej zieleni przez jakiś czas, tylko niebo czasem. I powiem szczerze, że w, w tej książce są zawarte też listy od różnych osób, które pisały do kardynała. Każdy z tych listów przechodził przez cenzurę. Pomyśleć można, mamy dwudziesty pierwszy wiek. List ktoś pisze do kardynała, który jest w więzieniu i okazuje się, że tych listów było tak dużo, że ta więzienna cenzura nie nadążała. Ludzie pisali oczywiście też z takim słowem krzepiącym, wspierającym księdza kardynała. Mówił, że te listy były dla niego bardzo ważne. On też odpisywał na, na te listy. A mnie tak ujęło takie jego bardzo pokorne wyznanie, że to chyba jedna z osób świeckich napisała, że musi to być dla niego ogromnym bólem, że nie może sprawować Eucharystii codziennie. I rzeczywiście dla niego to było e, ogromnym, ogromnym e, takim bólem i też e, takim ogromnym duchowym brakiem. Ale co, co powiedział, że dwa razy w tygodniu miał możliwość przyjęcia Komunii Świętej. I co ciekawe, tę Komunię Świętą przynosiła mu szafarka, siostra zakonna, która w tym protestanckim kraju akurat była nazwana kapelanką więzienia. I właśnie mówił, że dla niego to były ogromną radością te spotkania z tą siostrą zakonną i ten fakt, że mógł te dwa razy w tygodniu przyjąć komunię, chociaż nie mógł sprawować Eucharystii. To też taki ciekawy znak we współczesnym świecie. No i kardynał, który tak właśnie o tym opowiadał. No i drugi taki ciekawy znak, który mnie też zastanawia jako, powiedzmy, kapłana, który ma taki rys tradycjonalistyczny, to pewien cud eucharystyczny, który w jednej z parafii w Ameryce się wydarzył piątego marca tego roku, w parafii Świętego Tomasza. W takiej dużej parafii, gdzie kapłani jednocześnie udzielają Komunii Świętej z szafarzami świeckimi. I w pewnym momencie zabrakło Komunii Świętej. Jeden z szafarzy świeckich podszedł do ołtarza chyba, żeby, czy do tabernakulum, żeby napełnić cyborium, czyli naczynie, w którym się niesie Najświętszy Sakrament. No ale okazało się, że tego Najświętszego Sakramentu zabrakło. I wydarzył się cud, bo nagle Najświętszy Sakrament uległ rozmnożeniu. I to też ciekawe, że Pan Bóg daje taki znak, że akurat to naczynie niósł szafarz świecki. To jest oczywiście przedmiotem badań. W ostatnich latach wydarzyły się takie cztery cudy eucharystyczne.
W tym oczywiście dwa w Polsce, jeden w Meksyku. W Polsce wiemy, że w Legnicy i w Sokółce. A tutaj właśnie takie, takie nadzwyczajne wydarzenie. Więc to też jakiś znak czasu, można powiedzieć, że Pan Bóg chciał nam też przez to coś powiedzieć. I tę Najświętszą Eucharystię sprawuję za zmarłego kapłana, można powiedzieć, pod okiem którego spędzałem wakacje jako kleryk w parafii, mojego proboszcza z parafii Serca Jezusowego. Tak nagle właśnie odszedł w tym miesiącu. Miałem go odwiedzić jeszcze w lipcu, bo miałem, mam więcej czasu z uwagi na urlop. No, okazuje się, że nie zdążyłem. I no tak już chyba będzie, że jakoś to się w Polsce wydarzyło, że powołań kapłańskich jest coraz mniej. No jest potrzeba, żeby świeccy bardziej się angażowali w życie wspólnot parafialnych, ponieważ no już kapłanów trzeba z pewnej części obowiązków odciążyć. A podejrzewam, że tutaj niedługo nie będzie już trzech kapłanów, ale będzie tylko dwóch. Są parafie, na których w naszej diecezji już zaczyna brakować księży, ponieważ no, wielu odchodzi na emeryturę, a no, niewielu jest wyświęcanych, ale ten problem, można powiedzieć, nie pojawił się od tego roku, ale już to wcześniej było widoczne, że już taki problem się pojawi. Nawet moja rodzinna parafia będzie przekazana teraz zakonnikom. No też powiedzmy, że z tego powodu, że tych księży brakuje. Od września w mojej rodzinnej parafii będą redemptoryści. E, oczywiście jest to duże wezwanie, żeby też modlić się o powołanie, bo e, Kościół żyje dzięki Eucharystii, tak. Ale no to też pokazuje pewien, można powiedzieć, pewną zapobiegliwość, bym powiedział, naszego obecnego arcybiskupa, który myśli o większym zaangażowaniu ludzi świeckich w życie wspólnot parafialnych.
No ja mogę tylko jeszcze dodać tak, że w mojej parafii właśnie też mam pewien problem ze służbą liturgiczną i mam raptem pięciu ministrantów, ale na szczęście mam sześciu szafarzy i wiem, że zawsze na nich mogę liczyć, jak będzie ksiądz biskup w parafii albo jakaś większa uroczystość, to wiem, że mogę tych szafarzy zaangażować, poprosić o pomoc. Z ministrantami już bywa różnie. Także takie mam zupełnie inne doświadczenie wspólnoty parafialnej niż, które, niż to, które tutaj właśnie miałem w Bełchatowie, gdzie chociażby no jak jeszcze dwa lata temu byłem, myślę, że się wiele nie zmieniło, też było wielu ministrantów przy ołtarzu i lektorów. A tak bywa, że nawet w niedzielę, gdyby nie, nie ci szafarze, to bym musiał sam czytać chociażby lekcje, a na szczęście są jeszcze ci szafarze. Więc to też była jakaś myśl i zapobiegliwość poprzedniego proboszcza, który pomyślał o tym, żeby szafarze byli ustanowieni. Także to dzielę się tym, no bo to jest takie moje osobiste doświadczenie e, wspólnoty Kościoła, w której jestem. Takie realne problemy. E, No nie są, powiem szczerze, takich, nie ma łatwych recept na rozwiązanie tego, co, co jest przed Kościołem. Oczywiście ja, ja mam takie myślenie bardziej tradycjonalistyczne, ale wiem, że ta droga tradycji to jest droga dla wybranych, można powiedzieć. I tak samo, powiedzmy, ta droga e, odnowy w Duchu Świętym też nie jest dla wszystkich, tak? Więc na tym polega to bogactwo Kościoła, że jest wiele dróg, że jest ta jedność w różnorodności. Nawet jeżeli się w tym Kościele pojawiają pewne napięcia, to widać, że, że to też jest pewna wartość, bo to znaczy, że jeszcze wielu ludziom, też świeckim, na Kościele zależy. I co tutaj można dodać ku pokrzepieniu serc, to właśnie takie słowo z brewiarza świętego Bonawentury. Co prawda kierował je do osób zakonnych, ale myślę, że tak ku pokrzepieniu serc to będzie dobre słowo.
Myślę, że to będzie też taka pewna duchowa wskazówka, żeby też sięgać do świętych, którzy, że tak powiem, przekazują nam to bogactwo Kościoła, bogactwo teologii. Więc tutaj może posłuchajmy tych kilku zdań świętego Bonawentury. Każdy, kto służy Panu, ma się ćwiczyć w pobożności i zdać mu sprawę na sądzie ostatecznym ze swojego postępowania. Niech w ten sposób dąży ku temu, co jest w górze. Niech będzie gorliwy w dobrym, współczujący bliźnim ze względu na Boga, cierpliwy w przeciwnościach, budujący innych swoim przykładem, oględny w postępowaniu, a nade wszystko z Bogiem przestający w zażyłej modlitwie. A Pan będzie go strzegł i nim kierował. Da mu postępować w dobrym, a na koniec da mu lecieć ku niebiańskim wyżynom. Niech to raczy nam przyznać Chrystus Jezus. Amen.